Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu wiadomości Gim2TV. Wiadomości poprowadzą Magda Deberna
I Wojciech Kukieła. Grudzień jest szczególnym miesiącem, bo prawie wszystko wiąże się z Bożym Narodzeniem. Dla nas jednak był to bardzo pracowity okres. Na szczególne wyróżnienie zasługuje Laura Łużna z klasy trzeciej B, która 8 grudnia jako jedyna z naszego miasta otrzymała wyróżnienie w rejonowym konkursie plastycznym Anioł i tradycje Świąt Bożego Narodzenia. Wszystkie nagrodzone prace plastyczne można codziennie oglądać w Młodzieżowym Centrum Kultury w Legnicy.
Uczniowie klasy drugiej B udowodnili jednak, że mają wielkie serca, a los innych ludzi nie jest im obojętny. Wspólnymi siłami skompletowali paczkę dla jednej z potrzebujących bolesławieckich rodzin, biorąc tym samym udział w akcji Szlachetna Paczka. Akcja ta ma na celu pomóc rodzinom w trudnej sytuacji. Do pomagania zachęcamy wszystkie klasy naszej szkoły w przyszłości, a klasę drugą B jesteśmy wdzięczni za dobry przykład.
Kolejny również nasza szkoła przystąpiła do akcji Podaruj paczkę na Kresy, zorganizowanej przez Telewizję Wrocław i Kuratorium Oświaty we Wrocławiu. Serdecznie dziękujemy wolontariuszom z samorządu uczniowskiego gromadzącym artykuły i klasie pierwszej D, która przyznała dary do Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich oraz robiła paczki. Dziękujemy każdej osobie o wielkim sercu, mającej swój wkład w pojawiający się bezcenny uśmiech na twarzy naszych rodaków za wschodnią granicą.
2015 roku uczniowie klas pierwszej A, pierwszej B, pierwszej C, drugiej A i drugiej C pod opieką pań Magdaleny Kilistyńskiej-Fedorków, Ewy Łasowy i Agnieszki Gerwatowskiej uczestniczyli w wycieczce do Drezna, aby na żywo poznać tradycje świąteczne w Niemczech, zwiedzić stolicę Saksonii, a także podnieść swoje umiejętności językowe.
11 grudnia prezydent miasta wręczył nagrody za najpiękniejsze szopki. Wśród 9 nagrodzonych główną nagrodą znalazły się Marina Tyliana i Wiktoria Roicka. Artystkom szczerze gratulujemy.
21 grudnia 2015 roku podsumowaliśmy realizację zadań w projekcie Ja i ludzki świat wokół mnie. Uroczystość odbyła się w kinie Forum, a rozpoczęła się od wyświetlenia filmu profilaktycznego Sen. Poprzez film młodzi ludzie apelują do dorosłych o uważność i niepozostawianie ich z problemami. W filmie pomogli nam redakcyjni koledzy Mateusz Rzepiak, Arkadiusz Fleszar i Erik Marcichowski. O tym, że w życiu są dwa wyjścia, traktował spektakl Bo nie jesteś sam, który był odpowiedzią na prośbę zawartą w tytule zadania projektowego Bo nie chcę być sam.
Spektakl traktuje o mocy słowa i jak są ważne. Słowa są jak kamienie. Mają wielką moc sprawczą, mogą niszczyć, ale też ratują. Naprawdę warto się rozwijać poprzez udział w takich projektach, czego najlepszym dowodem jest zrealizowany film oraz nasza nowa pracownia telewizji szkolnej. Nasz film oraz relacje z uroczystości możecie również obejrzeć na YouTube oraz Bolec Info. Zapraszamy do obejrzenia relacji z uroczystości.
Z Fundacji Banku Zachodniego WBK otrzymaliśmy darowiznę 18 komputerów i monitorów. Dzięki temu będziemy mogli wymienić sprzęt w pracowni internetowej. Szczególnie dziękujemy pani Bożenie Długosz, działającej w Radzie Rodziców, i pani Ewelinie Śledzińskiej-Kołodyńskiej, dyrektorowi oddziału Banku Zachodniego WBK za zaangażowanie i współpracę.
9 stycznia 2016 roku we Wrocławiu odbył się etap rejonowy 14. edycji Ogólnopolskiego Konkursu Języka Niemieckiego dla gimnazjalistów. Przystąpiły do niego trzy uczennice z naszego gimnazjum: Julia Szefer z klasy 3D, Wiktoria Starostecka z klasy 3A i Gabriela Stolarska również z klasy 3A. Wkrótce zostaną ogłoszone wyniki, dlatego za nasze koleżanki trzymamy mocno kciuki.
Wiktoria Przybylska i Daria Michalska zakwalifikowały się do etapu rejonowego diecezjalnego konkursu wiedzy Światowe Dni Młodzieży, Świętem Wiary i Młodości. Pomysłodawcą SDM był święty Jan Paweł II, który w 1984 roku wręczył młodzieży krzyż pielgrzymujący, który jest jednym z symboli Światowych Dni Młodzieży. Z tej okazji papież wypowiedział następujące słowa: Droga młodzieży, na zakończenie roku świętego powierzam wam znak tego roku jubileuszowego, krzyż Chrystusa. Nieście go na cały świat jako znak miłości Pana Jezusa do ludzkości i głoście wszystkim, że tylko w Chrystusie umarłym i zmartwychwstałym jest zbawienie i odkupienie. Udział w konkursie stanowi przygotowanie uczniów do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie w lipcu 2016 roku. W etapie rejonowym 25 stycznia 2016 roku zmagać się będą w naszej szkole młodzi ludzie z 9 szkół.
13 stycznia 2016 roku odbyły się w Gromadce Mistrzostwa Powiatu w piłce siatkowej. Mistrzyniami powiatu bolesławieckiego zostały dziewczęta z naszego gimnazjum, pokonując reprezentację szkół z Nowogroźca, Iwin, Gromadki i Osiecznicy. Wszystkie mecze naszej drużyny zakończyły się zwycięstwem. 20 stycznia drużyna siatkarzy grająca w Nowogroźcu okazała się najlepsza w powiecie, wygrywając z Osiecznicą, Iwinami i Nowogroźcem. Z naszych siatkarzy i siatkarek jesteśmy dumni i bardzo kibicujemy na następnych zawodach.
18 stycznia 2016 roku ośmioro uczniów naszego gimnazjum pod opieką bibliotekarki pani Marioli Kozioł udało się na spotkanie autorskie pani Elżbiety Kiceli-Erban do Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Sądowej 8. Zachęcamy Was serdecznie do biblioteki, aby wypożyczyć powieści na przykład na ferie, którą podarowała szkole pani Elżbieta. 22 stycznia mogliśmy porozmawiać z panem Jerzym Przybylskim, który podarował naszej szkole bardzo duży zbiorek czasopism popularno-naukowych. Zapraszamy do obejrzenia relacji.
Jak długo pan zbierał tą kolekcję?
Teraz tę kolekcję to jest część, bo powiedzmy to jest druga część, pierwsza poszła w inne miejsce, a to, co tu leży, to jest 14 roczników, czyli 14 lat. Ale w sumie te początki sięgają tak gdzieś plus minus 25 lat temu. 25 lat temu zacząłem nie tylko to zbierać, jeszcze dwa inne czasopisma, no ale mówimy o tym.
Mhm. Tak, a propos, dlaczego akurat pan zbierał National Geographic?
No dlaczego? Przede wszystkim w sposób taki nie odpowiem dokładnie dlaczego, ale zainteresowało mnie przede wszystkim to, co jest wewnątrz tej gazety, wydanie jego eleganckie, to znaczy dziełko dokładnie, zdjęcia znakomite, papier doskonały. No i to może czytać każda osoba, prosty człowiek, tak jak dla tej młodzieży gimnazjalnej, to jest jakby stworzone, bo to nie trzeba mieć uniwersyteckiego wykształcenia, żeby tam rozumieć pewne rzeczy. Porusza się cały świat. I tu nie ma fikcji, to są wszystkie rzeczy autentyczne. Mogą się tylko zdezaktualizować ze względu na postęp czasu. Na przykład to, co było 50 lat temu, no dzisiaj już jest myśl ludzka i postęp techniczny, no idzie do przodu i dlatego to tak się... A poza tym już tak mówiąc bardzo prosto, no jest to piękna gazeta, no przyjemnie to wziąć do ręki.
No dokładnie.
Proponuję Wiedzie Życie, to też jest znakomite czasopismo, trochę tańsze od tego. No nie ma to książka, którą się kupuje i to tak bym powiedział, no sporo. Nie powiem, ile jest w domu u mnie woluminów, ale z całą skromnością, no niewiele jest w domu w Bolesławcu, żeby mogło, powiedzmy się, poszczycić. I również nie mogę zdradzić, ile tam jest tych książek w domu, bo to nie o to chodzi, ale no coś za coś. Jeden traci na inne jakieś tam rzeczy, no ja akurat na to, no. I nie żałuję, że tam wydaję trochę tych pieniędzy.
Muszę przyznać, że imponująca kolekcja. Dziękuję bardzo.
Podsumowując pierwszy semestr, możemy powiedzieć, że był bardzo pracowity i obfity w wiele ważnych wydarzeń. Rozwijaliśmy się naukowo, sportowo i artystycznie. Już za parę dni są ferie zimowe, zasłużony odpoczynek dla nas wszystkich. Życzymy naszym nauczycielom i Wam, koleżanki i koledzy, wspaniałego odpoczynku. A na koniec wysłuchajcie, co uczniowie planują robić w czasie odpoczynku. Wojciech Kukieła, Gim2TV. Dziś porozmawiamy z uczniami na temat bezpiecznego spędzania ferii. Jak zamierzacie spędzić ferie?
Ja ferie zamierzam spędzić w domu z kolegami i to tyle.
A ja w domu i u babci.
Okej. Jaki macie sposób na bezpieczne ferie?
No na bezpieczne ferie no to na pewno nie chodzić po zamarzniętym stawie ani rzece.
I na przykład jak się jeździ na nartach, to żeby nosić kask.
Jak zamierzacie spędzić ferie?
Jadę na obóz sportowy.
No ja też jadę właśnie na obóz snowboardowy, więc raczej bezpiecznie spędzę ferie.
Właśnie, a jak według Was można bezpiecznie spędzić ferie?
Przechodzić na pasach.
No nie wiem, pewnie wracać wcześnie do domu, uważać na drogach, żeby się nie pośliznąć.
Okej, dziękujemy Wam bardzo. Jak zamierzacie spędzić ferie?
Zamierzam wyjechać na obóz taneczny z moim zespołem.
Ja zamierzam pojechać z rodziną w góry, w Alpy i później z przyjaciółmi.
Jaki jest Wasz sposób na bezpieczne ferie?
Na pewno nie picia alkoholu, <laughs> spożywania używek, ani żadnych robienia bzdur, głupstw.
No ja myślę, że uważać na siebie na każdym kroku.
Proszę Pani, jak bezpiecznie spędzać ferie?
No, przede wszystkim bezpieczeństwo musi polegać na waszej mądrości. Zaplanować odpoczynek, ale cały czas myśleć o tym, żebyście wy byli bezpieczni i wszyscy towarzyszący odpoczynkowi, wasi koledzy też czuli się bezpiecznie. Z głową, z mądrością. No i tyle.
To już wszystko w tym wydaniu wiadomości Gim2TV. Wiadomości poprowadzili i Wojciech Kukieła.
Magda Berna